Cześć, dzień dobry wieczór, witam Was w ostatnim marketowym odcinku na pewno w tym miesiącu i mamy storczyki, żywe kamienie, a znajdujemy się w Brico Marché, ulica Chemiczna, Lublin. Tak oto prezentują się litopsy, niżej sukulenty, obok kalatea, roślina modlitewna, modląca się, różne ma nazwy, a tak to właśnie się prezentuje. Małe sadzonki, więc i cena nie jest ogromna. Niżej kapusta, jak ja ją tam nazywam, czyli eszeweria. Bardzo fajna roślina, polecam ją do domu. Nie podlewamy ją obecnie. Ogólnie sukulentów jakoś za bardzo nie podlewamy w okresie zimowym, bo możemy je pobudzić do wzrostu, wybudzić z zimowania i tragedia gotowa. Poniżej kaktusy meksykańce. Nie wiem, co mają z Meksyku, na pewno nie kwiaty, są to sztuczne kwiaty powbijane na szpilki, na wykałaczki. Nie jest to coś pięknego, jeżeli o tym nie wiedzieliście, to już wiecie. Kupując taką roślinę, zachęcacie producenta, aby produkował więcej takich poranionych roślin. Nie powiem inaczej, bo szkoda o tym gadać. Ale spójrzcie na to, żywe kwiaty, tak wyglądają żywe kwiaty, zapamiętajcie to sobie i zachęcam do kupowania żywych roślin, a nie jeżeli półżywych, nie wiem, hybryd, które mają powklejane sztuczne kwiaty. Dalej fikusik. Po fikusie mamy takie oto kwiatuszki, które warto jest kupić dziadkowi czy babci, co by gościły na parapecie z okazji ich święta. Niżej hiacynty, które możemy zabrać ze sobą do domu, dwie takie cebulki i cały dom pachnie kwiatowo. Zapachem oczywiście hiacynta. No dobrze, przechodzimy do asortymentu z drugiej strony. Tak oto się prezentuje. No spójrzcie, jak kwitną te kaktusy, no tylko brać. Tak oto prezentują się ceny. Mam nadzieję, że wszystko widać na kamerze. Kamyczki, małe doniczki. Jeżeli chcemy zakupić takiego kaktusa czy sukulenta, musimy mieć na uwadze, że mamy zimę, okres zimowy i nie podlewamy ich. Nie podlewamy ich, bo nam zgniją, wydłużą się i wszelakie nieszczęścia mogą się trafić. Dalej kaktusy meksykańce, znacie moje zdanie na ten temat, po prostu ich, ich i jeszcze raz ach. A teraz cześć mój drogi widzu, witam cię serdecznie. I przechodzimy do żywych kamieni. Tak oto się prezentują cenowo dwadzieścia złotych. No, można kupić. Myślę, że spokojnie można kupić, tylko ich nie podlewamy. Dalej. Rośliny, o których wiem bardzo mało, bądź też niewiele. Ja jestem amatorem, a wy jesteście ekspertami, więc zapraszam was w podróż, gdzie rosną różne bluszcze, fiołki, paprotki i inne rośliny, które przykuwają oko. Możecie zobaczyć, jaki mamy asortyment O B I w Lublinie. No to akurat mi się nie podoba, wężownica gdzieś wypadła komuś z doniczki i to leży sobie luzem. No ale to obsługa klienta. Dalej jakaś mini monstera, monkey czy coś takiego. Paprotki.
No, każdy znajdzie coś dla siebie. Bądź ta słoniowa stopa, jak mi się bardzo podoba, spójrzcie na ten, można powiedzieć, nie wiem, e, pień. To jest tak grube, tak mi się podoba. Dalej skrzydło, kwiaty, inne bluszcze. O, tak to się prezentuje. Rośliny jakieś zwisające. Jest przeróżna aranżacja, czy też wyobraźnia obsługi producenta, bądź po prostu możliwości w hodowaniu roślin. Gdzieś tam palma, gdzieś tam paprotka, słoniowa stopa. Przechodzimy dalej. Storczyki, storczyków, uch, w tym odcinku jest mega dużo, ale i w poprzednich ich nie brakowało. Spójrzcie na te storczyki Wanda, chyba tak się nazywają. Taką mają nazwę. Są przepiękne, ale i cena nie jest mała. Chociaż wydaje mi się, że warto. Kuszą, kuszą oko, na pewno. Dalej przechodzimy do roślin, co może nas zaskoczyć. Ano mamy jakieś muchołówki, rośliny łapiące te nasze owady i inne stworzenia na parapecie. Gdzieś tam bonsaje robione z fikusów, storczyki ciąg dalszy, różne odmiany oplątwy, następnie wszelakie odmiany. Każdy znajdzie coś dla siebie, ale no dlaczego farbowane storczyki? Tak, to są farbowane storczyki, które wprowadzają w błąd klienta. Nie jest to fajny zabieg. Fajnie by było, gdyby pojawiła się taka informacja, że jednak zostały pomalowane te rośliny. Przechodzimy na koniec do sukulentów, kaktusów. No, nie będę wymieniał nazw, oglądajcie. I chcę Wam powiedzieć, że no niestety, stety, ale zbliża się sesja, życie studenckie, wiadomo, więc na razie znikam z kanału, widzimy się bardziej w okresie lutego. No to co? Do zobaczenia w lutym. Trzymajcie się cieplutko i cześć. Yo!